Tę wolność, której bronić aż do śmierci przysięgamy. Tobie, Boże, dziękujemy, Ciebie, Boga, wysławiamy za tę wolność wymarzoną, której sprostać nie umiemy.
Cześć wszystkim! Słuchajcie, szóstego marca wszyscy jedziemy do Warszawy. I nie mówię tutaj tylko o rolnikach, mówię też o tobie. I mówię o każdym z nas, bo słuchajcie, sprawa toczy się naprawdę o poważną kwestię. I mam nadzieję, że wszyscy rozumieją, o co tak naprawdę tutaj wszyscy walczymy. Także słuchajcie, rezerwujcie sobie tą datę, bierzcie wolne w pracy i widzimy się.
Przyjaciele, tak jak mówiłem, ja już obornik ładuję do siateczki. Ładnie to trzeba zapakować, każdy po dziesięć kilo. Proszę Państwa, ładnie pakuję oborniczka. Taką siatkę trzeba ładnie zawiązać. O! I zabieramy prezent, kochani, pod Sejm. Jeżeli masz więcej gnoju, tak jak ja, proszę tu bardzo, jest cała kupa. To jak ktoś ma ochotę, to mu spakuje na wynos. I teraz jeszcze najważniejsza sprawa. Przyjaciele, czy ja się mylę? Yy, wszyscy razem jako rolnicy mówimy o oddolnym strajku. Mówimy, że tu jest brak polityki. Mówimy o tym, że nikt nas nie reprezentuje. To ja mam do was jedno pytanie. Dlaczego my, rolnicy, zgadzamy się na to, że jakiś pierdzielony komuch za nas w tym busie przemawia, albo jakiś biznesmen, który nagle wchodzi na gotowo na ileś miesięcy albo ileś dni strajków i on se, on se będzie teraz prowadził, a media co robią? Robią zdjęcia tym ludziom i mówią pod przywództwem tego i tego, pod przywództwem tego i tego gościa są strajki. Przecież oni gówno zrobili. Gdyby nie influencerzy, takich jak ja, jest stu. Bardzo znany. Gdyby nie my, byśmy udostępniali te posty na ileś milionów wyświetleń, to tak naprawdę nie byłoby takiego wydźwięku. Dlatego jest taki wydźwięk tego strajku. Dodatkowo, gdyby nie ci wszyscy ludzie, którzy stoją na drogach, blokują je, nawet rozdają te ulotki i do dzisiaj blokują drogi, nie byłoby takiego wydźwięku. A wchodzi taki jeden pierdzielony bambus z drugim i zbiera całą śmietankę, tylko złą śmietankę. Dlaczego złą? Ponieważ media potem widzą i piszą. Gość, który handlował zbożem z Ukrainy, jest przywódcą protestu. Jakiś tam dziadek, który jest skądś tam, yy, nie wiem, yy, jakiś, yy, chwila, jak to było? Yy, z zarzutami korupcyjnymi jest yy, na czele protestu. Ludzie, jeżeli tak będzie, to to nie jest protest oddolny, tylko my idziemy pod przywództwem tamtego gościa, czyli jest to marsz polityczny. Nie możemy się na to zgodzić. Dlatego jak oni będą przemawiać, elo.